Czasu, kilkanaście, e, kilka minut, jeszcze kilka minut emocji. Dawał Rafał, dawaj Rafał.
A może tu jest jakieś, a może tu jest jakieś wypłaszczenie, Tomku?
Nie ma wypłaszczenia, Krzysztofie, chyba że odwrócisz, odwrócisz do góry nogami tą mapkę i wtedy będą jechać w dół.
Nie wiemy, nie czekamy na wypłaszczenie. Tak. Jest trzy kilometry oni mają, a Rafał dwa siedemset, siedemset, trzysta metrów nie, to musi być więcej. pięćdziesiąt trzy sekundy. Wytrzymaj, wytrzymaj Rafał. Jest, jest tu życiowy sukces. To jeden z najwspanialszych sukcesów polskiego kolarstwa. Mamy już do niego kilkadziesiąt sekund, a tu Pierre Rolland, on zostanie.
czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt,
Minuta pięćdziesiąt jest, jest ten, jest proszę państwa, jest, oj, ale Michał, już troszeczkę Rafał jest zmęczony, proszę państwa, już widać, ale dają mu tam przez te, przez te słuchawki.
czterdzieści dziewięć, dawaj, jeszcze troszkę.
Nie zabierajcie mu słuchawek, mówcie mu przez te słuchawki, ile on ma. Sekundę, dwie, dziesięć. No dobrze, że ten Nibali teraz się musiał polać, bo pewnie z sekundy albo dwie stracił, ale ma pięćdziesiąt już tylko do odrobienia, a było minutę dziesięć, może nawet minutę piętnaście, pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa, rośnie.
No i teraz Majka jeszcze tam, żeby wyskoczył. To jakiś Brazylijczyk, ale to już nieważne. Dwa kilometry i czterysta metrów, pięćdziesiąt dwie sekundy i jedzie ta grupka tutaj.
pięćdziesiąt dwa.
Ta grupka jest nieważna, a ten Nibali, no rzeczywiście rekin, wszystko pożera. Nie powinno tak być. To powinno być zabronione, ograniczone do trzech zwycięstw etapowych.
No. Etap. No i jeszcze chcę tam zgubić Pero, pięćdziesiąt jeden, grupa Valverde traci jeden zero pięć, a to nasz kochany Rafał Majka. Proszę Państwa, róbmy co możemy, zaciskajmy kciuki, krzyczmy może, może tego Nibalego wstrzymujmy jakoś sercem, jakoś jakimiś promieniami specjalnymi, żeby on troszkę zwolnił, żeby się tak nie spieszył.
A kysz, a kysz.
Dwa kilometry dwieście. Jezus Maria, jak to się dłuży, ile mogą trwać te kilometry?
czterdzieści sześć sekund. I to jakieś jest, to tam jest jakaś nieprecyzy, nie, nieprecyzyjne, proszę państwa, te pomiary.
Jak...
Tam już powinno być kilometr trzysta, kilometr dwieście. Niech to wszystko umyka w jakimś wielkim tempie, a te sekundy niech się zatrzymają. Niech to z lewej strony biegnie, niech z prawej już nie biegnie. No nic, czy to jest możliwe? Zobacz, ilu tutaj ich jeszcze jest tych hartów wszystkich. I z tym minuta siedem.
Ale oni już tracą więcej. Zobacz, grupa Valverde ponad minutę, tam Nibali im odjeżdża czterdzieści.
No tam jest tylko Nibali groźny.
Groźny jest ten Nibali, no i może
No i proszę popatrzeć, co on robi, proszę państwa, on na tym wyścigu robi, co chce.
on chce zgubić tego Pero i w ogóle nie zastanawia się, że tam jedzie Rafał Majka, chociaż to oczywiście nieprawda. On chce wygrać etap, on chce być dominatorem, żeby włoska prasa znów pisała na pierwszych stronach, żeby nie pisała o piłce, żeby pisała o kolarstwie. I my też, to my tak chcemy.
I o Rafale Majce, niech pisze o Majce i my to chcemy.
W przeglądzie sportowym szykujcie już czołówkę, szykujcie.
Jeszcze kilometr osiemset macie do czołówki.
trzydzieści cztery. Tomek jest bardzo, jest bardzo, to wszystko bardzo nam się z, zmalało. trzydzieści dwie sekundy, jeden i osiem dziesiątych kilometra i trzydzieści trzy. No dorzucił jedną sekundę Rafał Majka, a tam jeszcze niech będzie mu sto metrów, dwieście. Dawajcie z tym zegarem po lewej stronie, a tutaj trzydzieści cztery sekundy. Będziemy się, proszę Państwa, już do końca denerwować. Co, jak, jak tam końcówka wygląda? Czy on może się gdzieś obejrzeć i zobaczyć, gdzie jest ten Nibali? Czy on już nie zobaczy nic i tylko zobaczy te biegnące sekundy? I ten Valverde, który już przegrał dzisiejszy etap, już nie ma o czym mówić. On chyba w ogóle nie chce już walczyć o wyższą pozycję niż o drugie miejsce. Poddał się temu rekinowi, a my tu mamy kilometr i sześćset metrów i jest, proszę Państwa, Nibali i ten z tyłu e, Francuz e, Pero, trzydzieści jeden sekund, trzydzieści jeden sekund.
Jean-Christophe Péraud.
Cóż to jest te trzydzieści jeden sekund? To nawet nie można przebiec trzystu metrów w porządnym, w porządnym biegu. Zobaczymy, kilometr i pół. Tomku, strasznie się denerwuje, bo mnie się wydaje, że to będzie wszystko rzeczywiście w samej końcówce.
trzydzieści trzy, Krzysiu, jest troszeczkę lepiej, raz lepiej, raz gorzej. Wiadomo, Rafał Majka może wygrać o sekundę, to w ogóle nie ma znaczenia, ale tam się boję, że jak ten Nibali go wreszcie zobaczy, to ta taka y, natura rekina weźmie w nim górę i będzie chciał zjeść tego Polaka.
Sycylijczyk! Sycylii trzydzieści pięć, poczekaj, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzymajmy trzydzieści cztery.
Jakaś vendetta. Cztery.
To jak tętno, wiesz, jak nasze tętno, jak państwa tętno, jak jego tętno, jak Nibalego tętno. Kilometr dwieście, a patrz, tak było cudownie. Już wydawało nam się, że to będzie trwało wiecznie, że on będzie dorzucał te sekundy, a te metry będą mu w jakimś zawrotnym tempie umykały. A tu jest trzydzieści, trzydzieści niebezpiecznie. Popychamy cię, Rafale, popychamy cię wszyscy, proszę Państwa, popychamy, popychamy, raz, dwa, trzy, trzydzieści sekund, trzydzieści jeden, naprawdę to pomaga, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund, kilometr to jest w ogóle, dobrze, że to jest pod górę, bo to jest dwadzieścia dziewięć sekund, Bardet pięćdziesiąt trzy sekundy, Valverde minuta czternaście, ten Van den Broek to już jest prze, prze, przepaść w ogóle.
Pchamy, popychamy. Wszyscy, proszę Państwa, popychają. Pchamy w telewizory. trzydzieści. Pchamy. Kilometr. Za chwilę będzie kilometr, ależ jakiś długi. dwadzieścia dziewięć.
No i jedź tu sobie, jedź syneczku koło tych e, banderol, na lewo, na prawo, przejeżdżaj gdzieś tam, gdzie ci wygodniej, trzydzieści jeden sekund, dasz radę, Rafał, dasz radę. Czy już był kilometr, Tomek?
Już chyba było, chociaż nie pokazano, było kilometr sto, było wcześniej kilometr dwieście, jakieś flagi, gdzie jest ta czerwona flaga, gdzie jest ten taki namiot biało-czerwony, może to też Rafałowi pomoże. To jest Nibali, Ten, o, jest tutaj, popatrzmy, Nibali dojeżdża do kilometra, więc Rafał Majka ma już mniej, jakoś Polaka nie pokazują, a chcielibyśmy go zobaczyć, chcielibyśmy go zobaczyć triumfującego.
Kilometra.
To pewnie zobaczymy, ale jeszcze trochę emocji, dajmy z siebie.
Jest, proszę Państwa, kilometr. trzydzieści jeden, dobrze, damy radę, damy radę, proszę Państwa.
Już się ogląda Nibali, ogląda.
Wszyscy wspólnie, wszyscy wspólnie, wszyscy wspólnie pchamy, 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 pchamy.
Pchamy, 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 pchamy. dwadzieścia dziewięć, ale pchamy, nie przestajemy.
dwadzieścia dziewięć. Teraz zobacz, co się dzieje. Teraz tutaj ruszył Bardet, ale to nieważne.
Bardet, Bardet chce urwać jak najwięcej od Valverde i awansować na drugie miejsce.
Uwaga, jest, jest proszę Państwa, jest...
dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, no dobrze, a ile do mety?
Dobrze, jest trzydzieści. No ale właśnie pokaż, pokażcie nam Majkę, panie realizatorze, co wy robicie?
Oni już tu dojeżdżają.
Przecież wy kompletnie nie wiecie, co wy pokazujecie.
A teraz Van den Broek nagle, no.
Przecież ten facet ma pięć minut straty. To po cóż wy go nam pokazujecie?
Jest Rafał, jest, nie oglądaj się, jedź, jedź!
Jest Rafał Majka, oglądaj się, nie, człowieku, nie oglądaj się, nie oglądaj się, Rafał.
Patrz przed siebie, tam jest meta, meta, Arrive, Arrive napisane, to jest meta, tam trzeba być pierwszym.
Jedziemy, jedziemy. No i będzie, proszę Państwa, pierwszy, będzie pierwszy, wierzę w to.
czterysta!
czterysta metrów do mety, jest Nibali, niestety jest Nibali, ale gdzie, dlaczego nie pokazują Majki? Pokażcie Majkę. Tak jest, jest Rafał Majka.
Jest, jest, Rafał, finiszuj, pchamy, pchamy, wygrał, musi, idzie, jedzie, wygrywa.
pięć, siedem, czterdzieści sześć, wszyscy pchamy, wszyscy pchamy, wygrał. Wczoraj drugi, dzisiaj pierwszy, najlepszy w Alpach, król Alp, król Alp na tegorocznym Tour de France.
Zenon Jaskuła, Rafał Majka.
Rafał Majka, wczoraj drugi, dzisiaj pierwszy, dwadzieścia jeden lat po Zenonie Jaskule, który wygrał w Pirenejach. Brawo Rafał Majka, wielki sukces tego kolarza i polskiego kolarstwa.
No, jeszcze będzie zapinał koszulkę, czy ma czas, Rafale, nie oglądaj się, meta, arrive, to jest wszystko napisane. Jeszcze jest, jest, Rafał Majka!
Wygrał! Wygrał! Brawo, proszę Państwa! Brawo!
Rafał Majka! I Nibali będzie drugi.
No i proszę Państwa, teraz dopiero Nibali.
Fu.
Wczoraj było Nibali Majka, dzisiaj Majka Nibali.
U. U.
No pięknie, Péraud chciał go tu zaskoczyć Włocha. Włoch powiększył przewagę nad swymi rywalami, ale dla nas najważniejszy jest ten dzisiejszy dzień. Liczyliśmy na sukcesy Kwiatkowskiego, może na zwycięstwo etapu.